No hej ludziska, witamy was. Dzisiaj pokażę wam nasze, naszą kolekcję lalek. Liczy ona czternaście lalek. Chyba? czternaście?
Więcej.
czternaście. No teraz to posiadamy akurat czternaście i dzisiaj wam akurat czternaście pokażemy. Pierwsza lalka, wiemy, że nie jest oryginalnie ubrana, ale po prostu no niestety. Jest to Duchess Swan, jest ona z serii podstawowej, jakby ktoś się zastanawiał.
Basic.
Tak. Y jest ona też z serii Basic.
A to jest Darling Charming, ona również jest tak.
Jest bardzo ładna. Kupiliśmy ją w ogóle ją za pięć dych.
Darling.
A ona jest dosyć droga. Madeline Hatter z serii też Basic.
No tutaj mamy Raven Queen, e, która jest z serii e, Getting Fairest.
Dalej mamy Kitty Cheshire, nasza nowa lalka, opisy, filmik z opisywaniem jej może się kiedyś niedługo pojawi. E, jest ona w serii Basic. Dalej mamy Cedar Wood, również e, z serii takiej jakiejś, no, słodkie wypieki.
Z serii e, Słodkie Ciasta, czy coś takiego? Słodkie wypieki.
E, Huntera Huntsmana z serii podstawowej w dwupaku z Ashlyn Ello.
Która jest seria?
Tak, e, dalej mamy no przerobioną Apple. Teraz bardzo żałujemy, ponieważ lalka na, nas kosztowała prawie dwieście złotych. My aż chyba sto siedemdziesiąt ileś.
No.
No, trochę żałujemy, bo to moja siostra ją przerobiła. Ale spokojnie, może niedługo sobie kupimy nową Apple, co nie? No. Dalej mamy Amore Cupid, również z serii podstawowej. W ogóle zgubiły nam się od niej buty i teraz nosi takie inne.
Kozaczki, chociaż i tak do niej bardzo pasują, bo
Mhm. Bo niby to też taki jest styl. Tutaj mamy Briar Beauty z serii y, z książką. Y, Kitty Cheshire z serii, y, to jest nasza druga Kitty, ale u nas w serialu będzie nosiła imię Katie. Ona będzie siostrą Kitty, bo to będzie teraz nasza prawdziwa Kitty, a to będzie taka jej siostra, Katie. No. Jest ona z serii Kraina Czarów, czyli Wonderland chyba, coś takiego.
God Wonder.
Tak, dalej mamy y, Holly O'Hare.
Aha, no i jeszcze tak powiem tylko w skrócie jeszcze. E, tak, opisy trzech lalek, czyli em, jak ona się nazywa? Darling Charming, e, Kitty i Holly e, pojawi się jeszcze dzisiaj.
Darling. Tak.
No i opiszę te lalki.
No. E, tak, ja niestety nie opiszę, bo ja będę jechała do tego, do mojej e, babci. Naszej. Tak, no do naszej. E, no, tutaj jest Holly z serii Smocze Igrzyska i ostatnią lalką jest Ashlyn Ella i my, my jej w ogóle zmieniliśmy fryzurę, ponieważ nie podobała nam się ten, tej fryzurze.
Właśnie pokazałam. Ashley. No tutaj tak fajnie słodko wygląda.
Właśnie. No to tyle. To jest cała nasza kolekcja. Zapraszamy do łapkowania, komentowania i oczywiście subskrybowania. Także no dzięki za obejrzenie i dzisiaj moja siostra, tak będziesz dzisiaj nagrywa?
Mhm.
To moja siostra dzisiaj nagra y, opis wszystkich, y, znaczy nie wszystkich, tylko nagra opis lalki Darling Charming, y, Kitty Cheshire i Holly O'Hare.
Jej.
No także tyle na dzisiaj, dziękuję za obejrzenie, y, no cześć!